E, Dobra, siema, witam was w dzisiejszym odcinku z Pet Simulator X. Yy, ogólnie dostałem od Marcina pety. Jak wiecie. Limosławek. Okej. Tak wyglądają te dwa dostałem. I on niestety jest na Trading Plazie, więc kiedyś do niego dołączymy, ale jeszcze trochę przed odcinkiem y, uzbierałem wiecie czego. I na następny odcinek będą Robuxy. I co jeszcze będzie na następny odcinek? Będzie jeszcze dzisiaj live'ik. Więc musicie wbijać na live'a. Y, dzisiaj szybko po prostu lecimy do następnej krainy. Będziemy dzisiaj rymować. Jak ze snów. Się ceny jak z kosmosu poszybowały w górę normalnie. Jest. Fantasy World się kończy. Co zaś? Y, A teraz gdzie mam iść? Hmm. Ej. Bo ja... Jak wejść na to? Aha, wiecie co jest najgorsze? Że ja nie wiem, jak wejść na tego Worda. Przepraszam za te lagi takie troszkę. Jak się wchodzi na tych Worda? Ja nie wiem, jak się wchodzi na tych Worda. Sobie pomóżcie. Czy mi nie pomożecie, to chyba <laughs> będzie live z tego. Szybki odcinek. Mam siedem procent. I ładuję telefon.
My... Dobra. Wiecie co? Nie wiem. Jest. Może tam się idzie. O tych Worda. Dobra. To już myślę, że możemy iść z tej krainy do następnej. I kończymy. Znaczy, jeszcze wam powiem zasadę konkursu. Ej, miałem jakiegoś nowego peta. Taki słaby. Oddam w ogóle tego Marcinowi peta i jakiegoś tam jeszcze. Ogólnie Tech Worlda. No i wtedy kończymy grę, jak wejdziemy na Tech Worlda. To ja się cieszę, wam powiem. Cieszę się. Cieszę się. Nie wiem, gdzie się wchodzi na te, Tech Worlda. Że tam przy tych wrotach niebios, gdzie stoi... No, oczywiście, że nie tam. Marcin? Chamie. Żartuję, nie jesteś chamem. Ale mnie wkurzyłaś. Tu. To nie wiem. Shop. Do spawna chodźmy w ogóle, nie wiem. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwonkiem. Ja już wam przypominam zasady konkursu. Zasady konkursu są no po prostu takie. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonkiem, napisać komentarz i coś od siebie, że napisać komentarz, bierzecie udział i coś od siebie, bo jeżeli nie wiem. Ej. Bo pomóżcie. Stójcie. Tu jest dla V I P a. Dobrze mówię? Ej, no to wyjdźmy z gry.
Gdzie jest Tech World? Gdzie jest Tech World? Nie. Pff. Ale a gdzie jest Tech World? Jutro stworzę. Jest Tech. Gdzie jest Tech World? No i teraz, bo już mam wszystkie krainy z Fantasy Worlda. Koniec Tech Worlda. To idźmy na y, Islanda tego fajnego candy różowego. Nie, nie wiem, jak przejść do Tech Worlda, powiedzcie, pomóżcie. Kolega nie powie. Gdzie jest Tech World na poważnie? Tuber. Ej, a gdzie jest Green Cell? Green Cell. Chodziło o glac. Tutaj? A, okej, już wiem. Aha. Nioce. Dobra, widzowie. O co mu chodziło?
Ok. Dobra, widzowie, teraz będzie przerwa. Dobra, jesteśmy po przerwie i w końcu mamy na to pieniądze. Eee, miliony. Proszę, żeby w następnej krainie się opłaciło innymi. Yy, trochę minęło. Tak mało? Podwójny demon, damage. Tak mało. Ogólnie nie wiem, jaką miniaturkę dać do tego filmu, więc <laughs> żadnej nie będzie, przepraszam. Będzie jeszcze dzisiaj live o dziewiętnastej. Serdecznie zapraszam. No, znaczy, no serdecznie zapraszam, nie wiem, czy będziecie, ale zapraszam. Te efekty się nie mogą zmarnować. I lecimy do tych wordów. W końcu w tych wordzie po jedenastu minutach grania. I patrzcie, jakie tu są jajka. Tech World. Ten mi się podoba strasznie. Ja sobie później jeszcze wrócę do shopy, żeby kupić trochę rzeczy. Okej, to te... Słuchajcie, no to ja... Kolejna przerwa. Mm. Mm, no to jeszcze chwilę przerwy i się widzimy. Dobra, widzowie, jesteśmy już po przerwie. Mm. Ogólnie już mamy drugą krainę w Tech Worldzie, więc... Czemu teraz jest rozwidlenie? <laughs> Rozwidlenie. To jest skrzynka. Dzisiaj jeszcze złączymy sobie P C na koniec. Tak sobie pomyślałem. Mi się nudzi.
Sejfik, sejfik. Nie wiem, czemu sejfik mi się zawsze kojarzy z jedną z lepszych rzeczy w Pet Simulator. Nie wiem czemu. Ogólnie jak chcecie, to możecie mi dawać diaks. Znaczy, mm, możecie mi dać do znajomych, ale wie, znacie regulamin konkursu, to będę dawał do znajomych. Przypinam serduszka najlepszym komentarzom, więc warto. Będzie filmik jeszcze z Minecrafta, to yy, ogłoszenia parafialne. Będzie filmik z Minecrafta, to jeszcze nie koniec filmu. I tyle ogłoszeń parafialnych. Tamto mi się nie opłaca. <gasps> O, ja nic nie mówiłem przez ten czas? Co ja zrobiłem? Widzowie. O Jezus Maria. Przepraszam. Co ja zrobiłem? Zobaczcie mi widzowie, że przez te kilka minut nic nie gadałem. Dwie albo jedną. Wybaczcie widzowie, proszę. Dobra, jutro kupujemy V I P-a. Ile kosztuje V I P, bo mnie, mnie to już od jutra nie obchodzi. Dobra. Idziemy łączyć pety. No, dzisiaj jeszcze. Ale jesteśmy w Tech Worldzie, to jakiś plus. Pokazujcie mi. To się w montażu wytnie. Mm. Dobra.
Dziadowski program. To jeszcze muszę wyciąć coś w montażu, przepraszam, niestety was, widzowie. A naprawdę muszę coś wyjąć, bo to jest ważne. czterysta robuxów to sobie kupimy. No i tyle. Pa, siema, widzimy się w następnym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, pa.